Dzień dobry, witajcie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Chciałbym dzisiejszy podcast rozpocząć psalmem siedemdziesiątym trzecim, a właściwie ostatnim wersetem, przeczytać tylko ostatni werset, dwudziesty ósmy tego psalmu. Lecz moim szczęściem być blisko Boga. Pokładam w Panu, w Bogu nadzieję moją, aby opowiadać o wszystkich dziełach Twoich. Dzisiaj chciałbym właśnie opowiedzieć o jednym z dzieł Pana Boga w moim życiu. Temat, tytuł tego podcastu to jest postanowienie noworoczne. I właściwie chciałbym się podzielić takim świadectwem, które się wydarzyło kilka lat temu. Jest koniec roku i zazwyczaj podczas, kiedy jesteśmy przy końcu roku, wiele osób ma jakieś tam postanowienia noworoczne. Najczęściej to bywa tak, że ludzie chcą coś zmienić w swoim życiu, pozbyć się jakichś złych nawyków, no i zacząć nowy rok z nowymi postanowieniami, z nowym życiem. Bardzo często tam pojawia się rzucenie palenia, jakichś uzależnień, kawy oczywiście, zrzucenie zbędnych kilogramów, żeby zadbać o siebie, poświęcić czas dla rodziny, może więcej czytać, mniej tak zwanych screenów. Wiele różnych jest postanowień. I któregoś razu ja też wpadłem na taki pomysł, że zrobię takie postanowienie noworoczne. Ale od razu, kiedy sobie pomyślałem o tym postanowieniu noworocznym, yy, przypomniało mi się, że przecież znakomita większość postanowień noworocznych yy, zaczyna się pierwszego stycznia, drugiego stycznia już połowa yy, odpada, a z końcem miesiąca zazwyczaj dziewięćdziesiąt dziewięć procent przestaje myśleć o tym, co postanowiono i wraca do tego, co, co było wcześniej. Tak sobie pomyślałem, że to nie ma sensu takie postanowienie noworoczne, ale może oszukam cały system i ja sobie zrobię takie postanowienie adwentowe, czyli zacznę wcześniej, żeby ono nie upadło, to ja zacznę nie pierwszego stycznia, a zacznę pierwszego grudnia, tam powiedzmy jak się ten tak zwany adwent zaczyna. Więc jak pomyślałem, tak zrobiłem. I tym postanowieniem było nic oryginalnego jak to, żeby no, zrzucić kilka kilogramów, ponieważ dzieci dorastały, trzeba było za nimi gonić, a ja ledwo wystartowałem, już miałem zadyszkę, miałem tych kilogramów za dużo. sto na wadze już dawno było przekroczone, więc stwierdziłem, ja się do tego zabiorę. I znowu w głowie mi gdzieś tam świtało, że wiele osób się zabiera do, za odchudzanie, a potem i tak dalej tyją, tak samo wyglądają, albo jeszcze gorzej po tym wszystkim wyglądają. Więc postanowiłem, że podejdę do tego bardzo poważnie i zacznę to postanowienie, ale nie zacznę postanowienie od tego, żeby M Z, czyli mniej żreć, czy tam jakąś dietę sobie wprowadzać. Ja ten okres na początku wykorzystam do tego, aby przygotować się, po prostu zebrać jakieś informacje i właśnie, żeby podejść do tego racjonalnie. Więc wiadomo, dieta odpowiednia, zacząłem czytać o tej diecie, co jest mi potrzebne w tej diecie, jakie makroskładniki, ile tłuszczów, ile właśnie protein, ile, ile białka, oczywiście te wszystkie wskaźniki. Kupiłem sobie taki ten zegarek, który mierzy puls, zacząłem czytać, co tutaj zrobić, żeby najlepiej zrzucić tą wagę, no i oczywiście pozbyć się tej tkanki tłuszczowej, bo to nagle gdzieś od, przeczytałem, że to nie tylko się pozbywamy tkanki tłuszczowej, ale i mięśni, więc co zrobić, żeby te mięśnie zachować, a co zrobić, żeby pozbyć się tłuszczu. Eee, jakich błędów na początku unikać. Wszystko się naprawdę przygotowałem, także pierwszy miesiąc właściwie to była teoria i dopiero od pierwszego stycznia taką praktykę zacząłem, czyli odpowiednią dietę, oczywiście rozpisywanie tego wszystkiego. No, chcąc nie chcąc, cała rodzina była temu podporządkowana, no bo nagle tutaj zacząłem jeść, wybrzydzać przy jedzeniu, to, to mogę, tego nie mogę. Też rodzina mnie wspomagała w tym i kibicowała. Zacząłem ćwiczyć, ale wiedziałem, że nie należy biegać od razu, bo zbyt duże obciążenie, to będzie na kolana złe, więc zacząłem chodzić, pierw, potem chodzić z tymi kijkami. No wszystkie przygotowania poczyniłem i po roku schudłem ponad dwadzieścia kilo i ponad trzydzieści procent tkanki tłuszczowej straciłem. Naprawdę trzeba było kupić nowe ubrania, wszyscy zauważyli tą zmianę. Ja też odczułem oczywiście, że, że, że to jest dobre i bardzo się tym cieszyłem, że przez ten rok wytrwałem w tym wszystkim, gdzie oczywiście potem coraz więcej tych ćwiczeń było, coraz lepsza dieta. Mogłem sobie też pozwolić czasami, żeby na przykład jakieś tam słodycze zjeść. Nic mi się nie działo, nie powracałem do tej, do tej wagi. Naprawdę udało się. Naprawdę się udało. Byłem z siebie tak po ludzku dumny, inni też byli dumni, cała rodzina była dumna, że udało mi się i wszystko szło naprawdę w dobrym kierunku. No i oczywiście po roku przyszło nowe, nowe wyzwanie, tak sobie pomyślałem, no dobra, jedno postanowienie noworoczne zrealizowane, ja je będę oczywiście dalej realizował, no ale trzeba nowe wyzwanie, nowe postanowienie. I tak zacząłem się zastanawiać, co by tutaj zrobić w tym roku i oczywiście tak samo pierwszego grudnia rozważałem, żeby to było postanowienie adwentowe, żeby to nie było noworoczne, żeby to się wszystko nie, nie popsuło.
Nie wiedziałem, co wybrać. Tak myślałem, hmm, może będę uczył się języka angielskiego. W końcu mieszkam w Anglii, trzeba jakąś gramatykę też podszkolić. Potem pomyślałem, hmm, nie wiem, czy mam na to wystarczająco e, czasu. Potem pomyślałem, może nawiążę lepsze relacje z moją mamą, z którą tak naprawdę bardzo rzadko, nie tylko ze względu na to, że jest, daleko mieszkamy, ale mało dzwonimy, jakieś takie, może nie najlepsze są tam relacje, może to będzie dobre, takie, takie wiecie, ambitne. Potem sobie pomyślałem, no ale zbyt daleko mieszkamy i co z tego, że ja będę więcej dzwonił, czy to naprawdę coś pomoże. Nie wiedziałem, co, co zrobić i nagle takie olśnienie. A może ja poznam lepiej Boga? Bo w sumie wywodzę się z rodziny chrześcijańskiej. Przeczytałem Biblię już pewnie wiele razy. Nigdy oczywiście tak od deski do deski, tak czytałem różne księgi przez te wszystkie lata. Naprawdę czytałem Biblię, modliłem się, chodziłem do kościoła, służyłem w tym kościele, byłem organistą. Naprawdę tam udzielałem się ile, ile tylko mogę, ale zacząłem sobie zadawać pytanie, czy ja tak naprawdę znam Boga? I pomyślałem, tak, to jest dobry pomysł, żeby wziąć i poznać Boga. No i oczywiście, żeby poznać Boga, mówię, no trzeba czytać Biblię. I chociaż ją gdzieś tam przeczytałem pewnie w całości już, to tak sobie pomyślałem, nigdy nie przeczytałem Biblii od początku do końca. Więc zacząłem czytać, ale że jako kierowca nie bardzo mam czas na czytanie, znalazłem szybko audiobooki, nagrane, nagraną Biblię i puszczałem sobie, jak jeździłem w ciężarówce, po prostu Biblię. Trzy miesiące zajęło mi, aby przesłuchać całą Biblię. Jak przesłuchałem tą Biblię, to nagle sobie uświadomiłem, wow, jak ja naprawdę mało wiedziałem o tym Panu Bogu. Wywodzę się z rodziny chrześcijańskiej, naprawdę przecież w porównaniu do innych to ja wiedziałem o, o Panu Bogu, ale przeczytając Biblię od początku do końca, jakoś mi to wszystko uporządkowało się. Chociaż Biblia nie jest napisana w sposób chronologiczny, to jednak to wszystko jakoś tak zaczęło do mnie docierać. Przede wszystkim dotarło do mnie, że ja tak naprawdę, mówiąc o sobie, że jestem osobą wierzącą, to mam wielki problem z Panem Bogiem, ponieważ ja w Niego zupełnie nie wierzę. Nie wierzę przede wszystkim Jego Słowu, a wyczytałem, że trzeba wierzyć Jego Słowu. Nie tylko mówić, że się wierzy w Jezusa Chrystusa, ale wierzyć Jemu, Jego Słowu. Gdzieś tam, kiedy czytałem, czy bardziej słuchałem tych historii o Izraelu, kiedy tam szedł przez pustynię i tak narzekał na, na, na Pana Boga, Pan Bóg te cuda czynił, a oni narzekali na Niego, tak sobie pomyślałem o nich, że strasznie idioci są z tych Izraelitów i dziwię się, że Pan Bóg ich wybrał, no takich kretynów. Przepraszam, tak wtedy myślałem. I nagle do mnie doszło, że to chyba ja jestem kretynem, ja jestem tym idiotą, bo rzeczywiście przecież Pan Bóg też w moim życiu działa, dostrzegałem to, a, a jednak bardzo często się mu sprzeciwiam. Zaczęło mnie to zastanawiać i stwierdziłem, nie, ja tak nie mogę być właśnie takim idiotą, tak jak ci Izraelici się zachowywać. Ja powinienem zachowywać się tak, jak Biblia tego wymaga.
Więc znowu zacząłem słuchać Biblii, żeby znaleźć odpowiedź na nurtujące mnie pytania. Kolejne trzy miesiące przesłuchałem, znalazłem. Znalazłem bardzo dużo odpowiedzi na, na pytania. Więcej się tych pytań oczywiście pojawiło. Zacząłem oczywiście też czytać Biblię w międzyczasie. Potem akurat tak się zdarzyło, że miałem kontuzję kolana, zostałem unieruchomiony na cztery miesiące. Nie pracowałem, leżałem właściwie w łóżku. To był też dobry czas na to, żeby właśnie czytać Biblię, więc przeczytałem Biblię. Nie tylko słuchając, ale, ale, ale przeczytałem. Zacząłem się nad tym bardziej zastanawiać. Zacząłem czytać też inne książki, komentarze, żeby to lepiej zrozumieć. Zacząłem się naprawdę wgłębiać w to, co jest napisane w Słowie Bożym. Ja, człowiek prosty, zawsze myślałem o, o innych, że to pastorzy, księża na pewno wiedzą wiele o, o Bogu, ponieważ skończyli szkoły teologiczne. No a ja cóż mogę wiedzieć, ale jak tak zacząłem studiować to Słowo Boże, nagle do, do, zaczęło do mnie docierać przede wszystkim, że Pan Bóg to mówił do prostych ludzi, ci prości ludzie bez problemu go rozumieli. No i też ja zaczynam coś rozumieć, tylko że to, co ja rozumiem, nie bardzo pokrywa się z tym, co, co widzę, co jest w Kościele. Zacząłem mnie to zastanawiać, zacząłem rozmawiać z ludźmi w Kościele, z pastorami. Nie, nie dawali mi odpowiedzi na to pytanie, nie potrafili mi po prostu odpowiedzieć. To nie jest tak, że oni e, nie odpowiadali mi albo odpowiadali coś innego, co ja chciałem usłyszeć. Oni po prostu nie, nie potrafili mi e, odpowiedzieć. E, I zaczęło mnie to bardzo, bardzo zastanawiać. Naprawdę przez, przez ten rok czytania Biblii, którą przeczytałem bodajże cztery razy w tym pierwszym roku, wiele poznałem Boga, wiele się o Nim dowiedziałem, wiele zobaczyłem, że tych rzeczy, które mi się wydawały, że są dobre, zupełnie były sprzeczne z Biblią. Zacząłem zmieniać wszystko. Zacząłem poznawać Boga, całe życie się zmieniło. Tak jak wcześniej moje życie się zmieniło, zacząłem się lepiej czuć, ponieważ zrzuciłem wiele kilogramów, zacząłem prowadzić zdrowszy tryb życia. Moje ciało naprawdę świetnie w tym się czuło. Tak wciąż moja dusza była czymś zmęczona, czymś zatrwożona, kiedy, kiedy rano wstawałem, zawsze jakimś takim obawem, niepokojem. Kiedy, kiedy zacząłem czytać Pismo Święte i stosować się do tego, co tam przeczytałem, nagle te rzeczy zaczęły po prostu jakoś odchodzić, znaczy te obawy, bo niektórzy słyszę, że przychodzą do, do, do Boga, wyznają grzechy i czują się lżejsi. Ja prawdę mówiąc, no, czułem się lżejszy przez stratę tych kilogramów, ale miałem taką jakąś niepewność, jaką obawę za każdym razem. Kiedy zacząłem poddawać się pod Słowo Boże, kiedy oczywiście wyznałem swoje grzechy, Te, te poranki były niesamowite. Kiedy ja wstawałem, czując się lekki przez mniej kilogramów, to przede wszystkim czułem się szczęśliwy, czułem taki pokój niesamowity. To było pierwsze, co, co takie poznałem, szczęście i pokój, które właściwie można powiedzieć, że od kilku lat mi cały czas e, towarzyszą. I, i właśnie to był ten owoc kolejny, tak jakby odciążenie tej duszy przez to postanowienie noworoczne, czyli zbliżenie się do Boga, poznanie tego Boga. Kiedy kolejny rok zbliżał się, wiedziałem, że moim kolejnym postanowieniem noworocznym będzie dalej poznawać Boga, ponieważ ja Go wciąż nie znam. I tak lata mijają, teraz znowu zbliża się kolejny rok, znowu postanowienie noworoczne, kolejne postanowienie noworoczne i kolejne to samo postanowienie. Poznać bardziej Boga. I naprawdę to jest coś niesamowitego, kiedy można o Nim czytać, kiedy można rozmyślać, kiedy mogę modlić się, kiedy mogę naprawdę teraz działać w Kościele, coś dawać oraz czerpać od tego, co, co inni dają. Zmieniło to moje życie, zmieniło to życie mojej rodziny. Wszystko zaczęło się od postanowienia noworocznego, więc jeżeli, drogi przyjacielu, też gdzieś myślisz o jakimś postanowieniu noworocznym, naprawdę zachęcam. Poznaj bliżej Boga, a przede wszystkim zacznij od czytania Biblii, tak, od początku. Nie przejmuj się, że coś tam nie rozumiesz, bo ja wiele rzeczy wciąż nie rozumiem w Biblii. To po prostu czytam, zostawiam, zastanawiam się nad tym, co, co rozumiem i naprawdę zachęcam każdego, bo to, że mogę codziennie się ra- rano budzić i mieć pokój i radość i wiem, że to wszystko zależy od Boga i ja należę do Boga i na koniec dnia również czuję radość i pokój. Zmęczenie oczywiście całym dniem jak najbardziej, ale radość i pokój. Jest to niesamowite, co Pan Bóg może zrobić przez Słowo Boże, jak może jaki dać benefit tego, że zrobiliśmy dobre postanowienie noworoczne. Pozdrawiam serdecznie, zostańcie z Panem Bogiem.